Spokojnie, Miki! Jest Kasper, Miki! Miki, jest Kasperek, spokojnie, zostaw, wyszła! Jedź, Eryk, jedź, strzał! Strzał! Dobrze! Andrzej groźny! Chodzą obaj, Eryk! Eryk! Wejdź też! Miki, zostań przed polem karnym! Eryk! Eryk, wejdź w pole karne!
Tak jak teraz, o!
Miki, uważaj na szósteczkę!
Ej, gdzie ręce, ej! Młody!
Gramy, gramy! Ekstra! Andrzej! Tam odcinamy, nie po co wracacie mi tutaj? Po co mi wracasz? Gry! Miki środkowego, niebieski w łapie. Piątka! Brawo, Kubu, graj linię. Szybciej, graj linię, graj linię.
Śmiało,
Tak jest, zagraj środek, Andrzej.
Wracamy,
Nie skacz. Gramy. Graj. Dobre. Już kompas. Miki dobrze stoi, stój w środku. Spokojnie. Piły. Wjeżdżaj, Eryk, wjeżdżaj szeroko! Dobra, wracamy! Czas, czas! Ładnie! Strzał! Dobrze, Szymuś! Chodź! Szymuś, spokojnie!
Jestem pomarańczowi! Stefan!
Miki, szóstka!
Tu dziewiątka z tyłu!
Do blondyna, do środka, chodź, chodź, do środka.
Pary! Wojtek!
O!
Mikołaj, gdzie jesteś?
Brawo! Brawo, bardzo ładnie! Już do siebie, do siebie, następna wpadnie, gramy! Szymon, Miki, krycie tutaj, dziesiątkę. Tak, ekstra Miki. Dobrze, Eryk, następna wpadnie. Jurek, żyjesz? Jurek! Spokojnie! Jurek! Piłka idzie. Dobrze, dobrze, Jurek. Jedź, Szymuś, jedź, patrz na piłkę, Szymek! Brawo. Stój, stój! Teraz jedź! Strzał! Brawo! Brawo, o to chodzi! Antek!
Teraz nakręcimy trenera, co tak krzyczy.
O, teraz Eryk! Eryk! Walki stój! Antek! Rzuć to, jak Kuba jest skryty! Kacper bliżej! Ty, tam, masa! Stój na ziemi! Trzymaj brzuch! Uważajcie, bo gra długą piłkę! Miki, bliżej Kuby! Miki, graj, graj linię, graj linię! Kapi, szybciej zagraj! Gramy, dawaj, gramy! Brawo, Szymon, brawo, Szymon! Jedź, jedź, Szymuś, jedź! Gramy! Jedź, Antek, jedź do strzału, szybciej!
Dobrze! Dobrze, do przodu!
Jedź, Eryk, wracaj! Gramy! Już, krycie! Eryk, jak najszybciej do Szymka skontrolować piłkę! Czekaj, czekaj, Kapi, dobra, czekaj!
Miki, kryjesz! Ekstra, graj! Jest Szymuś! Brawo! Jest! Brawo! O to chodzi, chłopaki! O to chodzi, super Miki! Antek! Antek! Jak jest Kuba kryty, nie graj do tyłu.
Przykro mi, ale nie nagrałem bramki. Ale jak strzelał, nagrałem. Może mi się uda jeszcze raz. Tomek, zadzwonię później do ciebie.
Brawo, Eryk! Rozegraj! Jedź, jedź teraz! Wjeżdżaj! Jest Szymek! Strefa! Graj! Rzutka! Brawo! Okej! Piłka! Brawo, Kubuś, jedź! Graj Szymka! Szymuś, spokojnie! Ładnie! I wrzutka albo strzał! Brawo!
Super!
Jedź! Dobre, Szymuś, gramy dalej! Kryje! No kryje szóstkę, nie Kuba! Strzał! Ekstra do Witka! Ekstra, ekstra! Szymuś! Szymuś, idź rzucić! Eryk! Na środek bramki się przesuń! Przed polem karnym! Ale na wprost bramkarza! Biegamy teraz, biegamy! Eryk, biegamy! O, tu brakuje jednego! Wracamy do siebie! Krycie, krycie! Antek, uważaj! Antek! Nasze, daj kapi spokojnie. Jest kapi. Jest kapi. Dobrze, dobrze, dobrze. Brawo. Jak będziesz miał więcej czasu, ty wyjdziesz, tak?
Eryk, tam twoja pozycja, tak. Wyżej, wyżej.
Chodź jeszcze. Kasper. Jest czas. Dobre, strzał. Wjeżdżaj z tym! Nie oddawaj piłki, wjeżdżaj! Kasper, szybciej! Szymuś, do linii, Szymuś, do linii, po linii zagraj.
Dawaj szybciej, Kapi!
Graj, brawo. Gramy, spokojnie, szukaj podania.
Graj! Graj! Graj!
Masz, gramy, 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 kapy, gramy!
Antek jest. Eryk, wjeżdżaj już! Graj długą! Zagraj drugą, Antek! Tak, jedź!
Chodź, chodź!
Brawo! Ekstra, Eryk! Brawo, Antuś! Super! Gramy dalej to samo! Brawo, super! Gramy dalej!
Na nich, na nich!
Jeden atak! I graj! Graj piłką!
Eryk, idź po linii!
Jeszcze! I druga strona! Jedź, jedź, jedź! Ekstra! Ekstra! Miałeś? Nagrane?
Nie, nie, strzał było widać wtedy, ale nie było bramki.
Ale gramy! Już chodzimy, bo piłka się. Bo zaraz piłka będzie! Strzał! Nie złapałem skoczni. Dobra. Brawo, gramy dalej to samo, super! O, dojdź! Dojdź, blisko Eryk, dojdź! Tak, gramy! Kapi bliżej!
Zobacz, Szymon, zobacz!
Brawo, bliżej! Bliżej, nie daj! Piłka, walczymy o piłkę! Eryk, trzymasz! Brawo, nie, nie, wjeżdżaj! Nie wjeżdżaj! O to chodzi, możesz się włączyć, super!
Szeroko, Eryk, szeroko!
Antek!
Panowie rezerwowi.
Miki, Antek, ruch do przodu, Szymek jest! Tak, graj! I Antuś, graj pierwszą Szymka, Antuś! Antek! Pierwsza Szymka w bramce. Kuba! Brawo, Kuba! Ustawić się dobrze! Miki! Antek jest wyżej, ty jesteś niżej. Kacper dziewiątkę. Dobra, teraz zostań, Kacper, zostań chwilę tu przy Kubie, blisko Kuby. I Kapi, będzie piłka szeroko i do strzału albo wrzuci. Miki 15!
Graj!
Brawo!
Dobry! O to chodzi, Kapi! Mamy piłkę, Kasperek, chodzisz szeroko, albo sobie zatrzymujesz, strzelasz, albo wrzucasz, tak? Popatrz. Dobra, Szymon, dobra. Możesz bliżej. Tak jest. Połapane super. Zamknij się. Czas, czas wyjdzie na aut, spokojnie, wyjdzie. Tak jest. Antek jest środek. Graj. Eryk, chodź szeroko!
Tak jest, super!
Chodź, chodź, Eryk, gaz!
Tak jest!
Tak!
Zamykaj!
Tak jest, bo spadnie ci piłka, ekstra! Łapać! Spokojnie, Szymu. Dojdziesz, spokojnie dojdziesz. Nie ma co zrobić, zaatakuj, tak!
Super gol!
Antek, lepszy strzał troszkę! Antek!
Antek, poczekaj!
Zagraj! Na bok! Czemu z każdej pozycji strzelamy? Brawo, Kuba, tylko dokładnie!
To akurat nagrałem.
Eryk, nasza! Oj! Brawo, Kacper! Asekuracja, super! Jeszcze! Ekstra! Brawo, Eryk! Jest Kuba! Zagraj! Zagraj! Dokładnie, Miki! Powrót kryjemy! Czarnych! Czarnych jest! Patrzymy na sędziego! Zostaw ich, wracamy! Gramy swoje! Kacper, kryj z tyłu! 13! Dobra! Wyprzedź! Stój! Stój! Tak, gramy! Mamy! Eryk bierze! Chodź szeroko, Kacper, chodź! Eryk, Kacper jest! Gramy! Jeszcze Kacper, szerzej! Kacper, szerzej! Szerzej! Tak! Gramy! Dawaj na bramkę, na bramkę! O! Ekstra, o to chodzi! Jeden, jeden piłkę. Zabierz się z piłką, zabierz się do boku, graj linię. Graj spokojnie. Dobra, trudno. Wracam, dobra.
Spokojnie, spokojnie.
Do linii, Szymek, do przodu!
Julek, podejdźcie dalej do samej siatki. A ja, Miki, Miki, zagraj piłkę do środka. Jedź, jedź, jedź Eryk, cała strona jest. Brawo! Jeszcze raz można! Albo strzał, albo podanie! Ale strzał, Eryk! Przygotowany! Ułóż sobie piłkę! Wyjdzie na aut, spokojnie. Gramy. Graj, tak, oddał piłkę, jedź. Brawo, szukaj. Dobrze, Szymuś, dobrze. Nic się nie stało. Możesz spróbować strzał, ekstra. Już się ustawiamy, patrzymy na piłkę. Eryk, tamten schodzi z boiska, idzie nowy. Ekstra. Antek na prawej bardziej. Dojdź, dojdź! Wyprzedź! Tak, graj! Graj jeszcze! Jedź Antek sam! Szymek bliżej. Brawo, Antuś! Ty, Kacper szeroko! Niech zagra Eryk do ciebie. Kacperek, tu chodź, szeroko. Graj krótko! Szeroko! Jest Miki! Jest Antek, Miki! Miki! Do piłki, nie do przodu!
Spokojnie, Kubuś, spokojnie, to jest strona Kacpra.
Spokojnie wyjdzie.
Pokaż się na środku, Kuba.
Pokazujemy się teraz znowu.
Kuba, do środka też.
Już rzucamy, Miki, Antek jest, tak, staraj się za Szymka. Kasperek, nogi na ziemi, nie ciąga. Skaczesz do góry. Jedź, jedź sam, jedź sam, wjeżdżaj jeszcze Kasper, wjeżdżaj! Pomóż mu, tak, wjeżdżaj! Nie bój się, wjeżdżaj! Zagraj, tak, jedź, jedź! Nie bój się, jedź! Dobrze, Kasper! Wjeżdżaj po linii! Nie bój się, nie zatrzymuj się, wjeżdżamy do końca. Masz szansę. Jemy teraz, Eryk z tyłu, Miki! Przy klubie! Ekstra, Miki! Jurek, tak jest! Brawo, Miki! Na szybko, Jureczek, szybko! Gramy! Wjeżdżaj, Kapi, wjeżdżaj, Kapi! Do piłki! Jedź tam, jedź! Tak, rozpędź się do samej linii! I teraz albo wrzutka, albo strzał! Szukaj! Dobrze! I szukamy! Ekstra! O, ekstra! Brawo, Kacperek, o to chodzi! O to chodzi, wjeżdżamy, nie bój się! Zobacz, jaką ładną akcję zrobiłem.
O to chodzi, boczki, wjeżdżamy do przodu, rajdy robimy! O! Graj na bok! Na bok, szybciej Miki, dokładnie! Dobre, nasze! Miki, Miki, lepsze podania! Nic się nie stało, troszeczkę Szymek do środka troszkę daj teraz. Dobra, szeroko, na bok! Brawo Kuba, jedź, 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 jedź! Graj!
Chodź już, chodź już!
Czas, spokojnie. Wjeżdżaj, wjeżdżaj z tym, wjeżdżaj z tym, nie daj wyjść piłce. Uderz sobie już, już szukaj. Dobrze. Tak jest, brawo, gramy. Brawo, Kacperek, brawo. Decyzja jeszcze z lewej nogi, super. Dojdź! Atak! Nie na raz, graj, Szymuś, nasze!
Ej, coś do końca, graj do końca!
Aj, Kacperek, kto tu kryje z tyłu? No, lepiej odliczamy, nic się nie stało, już do siebie, kryjemy.
Poszła.
Szukamy krycia, Miki tu środeczek, chodź tu środeczek małego. Eryk, chodź, chodź do tutaj. Tak, to, że na prawej to trudno, oni zeszli tutaj, to ty też schodź. Graj drugą, wjeżdżaj Eryk, wjeżdżaj! Jeszcze Antek po linii, pokaż się! Brawo! Spokojnie! Ej, Gapi! Co to jest, Kacperek? To nie wystrzał, wrzutka! Spokojnie, albo przyjmij uderz. Dawaj.